Hej, witam was serdecznie, z tej strony DUAlle i lecimy sobie dalej z Mass Effectem. Pokonaliśmy Toriana. Dosłownie pokonaliśmy Toriana. Jak tu się dostać na statek? Schody w dół do tuneli to chyba nie. Cel podróży. Winda. To chyba tędy, do windy. Nie? Nie tędy? Jak nie tędy, to bez łaski. Nadzieja z... A nie, tu jest na Normandię. Okej, my w ogóle nie w tę stronę poszliśmy. No Torianin! Może sam Torianin nie był jakimś trudnym przeciwnikiem, no bo jednak z nim stricte nie walczyliśmy, ale walczyliśmy z jego poplecznikami, podwładnymi stworami, z jego stworami. O, to by było najlepsze stwierdzenie. Oj, tu coś czuję, że będzie bardzo dużo odbudowywania. Już tak po prostu nie przejdą na porządek dzienny. Lecimy teraz na Artemis Tau. To chyba ostatnia misja główna? Nie no, chyba nie. Coś tam się jeszcze wydarzy. Są trzy części, więc sądzę, że Syrena nie złapiemy w tej. Jak miło być znowu w domu.
Oddział desantowy, proszę czekać.
Co Normandia, to Normandia, nie?
Trwa proces dekontaminacji.
W porządku, komandorze? Wyglądasz dość blado.
To ten cholerny szyfr. Ta Asari nieźle namieszała. I po co? Wciąż nie wiemy, gdzie można znaleźć ten głupi kanał. Co za bzdura.
Ten szyfr doprowadzi nas do kanału. Po prostu nie wiem jeszcze jak.
Ciągle pozostaje nam jeszcze jeden trop, komandorze. Ta Asari w systemie Artemis Tau, córka Benezji. Jest specjalistką od Protean, może będzie coś wiedzieć.
Nie martw się, wkrótce się nią zajmiemy. Załoga, rozejść się.
I to tyle? To nie warto było siadać.
Przesłałem raporty z Feros, komandorze. Połączyć pana z Radą?
No tak.
Przełącz ich, Joker.
Już łączę, komandorze.
Komandorze, ExoGeni powinno cię poinformować o Torianie. Zadanie byłoby wtedy znacznie prostsze.
Może wtedy zamiast niszczyć, można było spróbować go zabezpieczyć.
No pewnie byście go wykorzystywali dla swoich celów.
Torian zniewalał umysły. Każdy, kto próbował, kończył jako jego sługa.
Może tak jest lepiej. Przynajmniej udało się uratować kolonię.
Oczywiście, że się udało. Shepard zrobił wszystko, by uratować ludzką kolonię.
To, że jestem człowiekiem, nie ma tu nic do rzeczy. Oni mieli kłopoty.
Godne podziwu. Jednak widma muszą się czasami poświęcać.
Ale jak nie trzeba.
Mam nadzieję, że i was będzie stać na poświęcenie.
Do widzenia, komandorze. Czekamy na kolejny raport.
A trzeba było się rozłączyć. Już mnie wkurzyli. Idealista. Ładnie to brzmi. Dobra.
Dobry moment, komandorze. Mamy transmisję z Cytadeli. Najwyższy priorytet.
No to dawaj.
Odbiorę ją w pokoju łączności.
A gdzie jest pokój łączności? Na górze? Bo tak. To nie tu. To wracamy z powrotem na górę. Trzeci, co był głupi, poszedł do łączności. Otwieraj. Tu jest wyjście. Nie no, tu powinno być. A, okej. Z tej strony jest na górę. Nie, też na dół. Nie było tematu.
Komandor Shepard? Otrzymaliśmy informacje, które mogą mieć kluczowe znaczenie dla waszej misji przeciwko Sarenowi.
Jakiego rodzaju informacje?
Otrzymaliśmy pilną wiadomość od jednego z naszych regimentów szpiegowskich w Trawersie.
Słucham.
Posiadamy kilka jednostek szpiegowskich na pograniczu przestrzeni Cytadeli. Ta konkretna jednostka zbierała informacje na temat Sarena.
Co znaleźli?
Niestety wiadomość, którą odebraliśmy, była nieczytelna. Zespół infiltracyjny nie mógł nawiązać łączności. Jednak wiadomość przesłano specjalnym kanałem. To, co chcieli nam przekazać, było bardzo ważne. Jako że zajmujecie się Sarenem, uznaliśmy, że zechcecie się temu przyjrzeć. Poznać losy naszego zespołu. Sygnał pochodził z planety Virmire.
Nie chcę tam lecieć.
Przyjrzę się temu bliżej.
Rada nie zajmuje się szczegółami działalności widm. Chcemy tylko, byście byli świadomi wszystkich możliwości, włączając w to Virmire. Powodzenia, komandorze. Będziemy was informować, jeśli jeszcze czegoś się dowiemy.
Czyli ogólnie nie dowiedziałem się nic oprócz tego, że istnieje planeta Virmire. Dobra, teraz lecimy na Artemis Tau. Feros zrobiło nam wszystko, co chciał, co było potrzebne. Lokalna gromada. No też takie. Ateny. No dawaj, zobaczymy na Spartę. Aha, czyli to jeszcze nie. O matko. Gdzie by ona mogła być?
Dochodzą chyba z podziemnego kompleksu, niedaleko punktu zrzutu.
I jesteśmy już z powrotem. Trochę się naszukałem. Ale jesteśmy. To tutaj. Knossos. Artemis Tau. Wyspa normalnie Teraflu. Odcinki trwałyby po 200 godzin.
Virmire. Mogłem lecieć na Virmire, ale wolę odnaleźć jeszcze tą córkę Benezji. Zobaczyć, co ma do powiedzenia. Może pomoże nam bardziej niż Rada. Twierdzę, że tak będzie. Przy okazji, jak już jesteśmy, to sobie coś masz? Przekształcenie, pancerz, bateria, zastój. Blokujmy już te wszystko i możesz mi rzucać przeciwnikiem. No i fajnie, kurczę. Hakowanie. No co mam powiedzieć? Pierwsza pomoc. Odblokujmy strzelby. I ostatnie dajmy na redukcję, bo masz najmniej. Jesteśmy uzbrojeni po zęby i niebezpieczni. Pytanie, co tu robią gety? Ale skoro są tu gety, to znaczy, że jesteśmy na dobrym miejscu. Nie podoba mi się na mapie ten batalion. Otworzy się czy nie? Nie, no we. A, tędy mogę jechać. Jeszcze oberwę.
Ale to topornie jeździ czasem. Jak to na mapie wygląda? Rafineria. No chyba mogę jakoś przejechać, nie będę drałował z buta. To strzela? To najgorszy pojazd, jaki prowadziłem. Naprawdę. Pojazdy w GTA się tak źle nie prowadziły. Ej, no kurczę. Jak nie tędy. Tędy przyjechałem. Zgubiłem koło? Już myślałem.
Kryj mnie.
To się pewnie jakoś otwiera. Jednak nie. A teraz? Czyli jednak.
Co za dziwna kamera. O Jezu, jak tym się strasznie prowadzi. Wow. Już jesteśmy niedaleko. O! Jakoś tu bardzo mocno bronią. Nie trafiłeś? Kolos na glinianych nogach. Taki przejeżdżony odcinek. Jak to na mapie wygląda? Końcóweczka. Dojeżdżamy i kończymy. Przegadany, przejeżdżony. Ale dotarliśmy do celu. Maka Paka doprowadziła nas tam, gdzie chcieliśmy być.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj zakończę odcinek, bo tu już będziemy szli na piechotę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no co, zostawcie kciuka w górę. I do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!